Witam Was cieplutko. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić bardzo króciutki projekcik. Projekcik związany oczywiście z kilkoma tematami. Otóż mam tutaj zabudowany w puszce takiej podtynkowej, widzicie ładnie, Wi-Fi H L D projekt, projekt z elektroniki praktycznej, pamiętajcie, ze stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Jest to projekt, który został opisany, stworzony przez Grzegorza Burzyńskiego. Mogę zdradzić jego imię i nazwisko, ponieważ podpisał sam się nim w elektronice praktycznej, a przy okazji jest to moment, żeby zdradzić Wam, że jest to nasz zacny i szanowny użytkownik naszego forum atnel kropka p l, Grzegorz Burzyński. Otóż przygotował on projekt, który tutaj widzicie na ekranie, regulator natężenia oświetlenia z Wi-Fi. Moduł tego całego regulatora wykorzystuje Wi-Fi w postaci modułu Atnel Wi-Fi dwa trzy dwa T, którego widzicie tutaj na zdjęciu. W ramach tego projektu wykorzystany został również mały transformatorek, który służy do zmniejszenia napięcia zasilania do mikrokontrolera Atmega osiem, bo o taki mikrokontroler oparty jest ten cały projekt. Żeby już nie przedłużać, szybciutko, posiada on dwa niezależne kanały, za pomocą którego, których można sterować żarówki, oświetlenie, tak, jakiekolwiek, w oparciu o triaki oczywiście, płynnie ściemniać i rozjaśniać, ale to wszystko jest, może być sterowane poprzez Wi-Fi, tak? I dzięki temu właśnie chciałbym dzisiaj przedstawić Wam również aplikację Wi-Fi H L D, czyli Wi-Fi Home Light Dimmer, aplikację, która służy do tego, aby wygodnie z telefonu, z Androida sobie regulować oświetlenie, włączać, wyłączać. Uwaga, urządzenie posiada wbudowany tak zwany miękki start, czyli e, po kliknięciu w klawisz on, off, e, żarówki się płynnie rozjaśniają lub płynnie ściemniają. Jeśli chodzi o to, e, o ten płynny start, to przy okazji wydłużamy ich życie, ponieważ e, nie jest nagle, e, nie przepływa nagle ogromny prąd podczas włączania żarówki, tak jak to bywa przy normalnym pstryknięciu. E, Do tego, słuchajcie, oczywiście wykorzystujemy program A T B Wi-Fi Config na Androida, gdzie można bardzo szybko i łatwo skonfigurować taki fabryczny moduł Atnel Wi-Fi do tego, aby mógł działać właśnie w takim module. Dobrze, słuchajcie, już tutaj nie za długo nie będę opowiadał, przejdźmy do rzeczy i spójrzmy, jak to wygląda. Oczywiście w tej chwili już na stronie publikuje się, gdy ja ten poradnik kręcę, ten program na Androida. Wkrótce będzie on dostępny na profilu właśnie Atnel w sklepie Google, Google Play. Także tutaj na początku, jak sięgniecie sobie do naszego kanału Google Play, gdzie widać A T B Wi-Fi Config służący do konfiguracji modułu Wi-Fi, to jednocześnie na tymże naszym kanale, jak gdyby znajdziecie również za chwilę programik do Androida. Dobrze, podłączam w takim razie, słuchajcie, zasilanie dwieście trzydzieści woltów. To specjalnie przygotowałem sobie taką testową, jeszcze raz pokazuję tablicę, na której mam osadzone dwie żarówki, niewielkie, po czterdzieści watów każda, ale oczywiście można stosować większe, sześćdziesiąt watów, nie ma problemu. Triaki są odpowiednie. I teraz uwaga, włączam zasilanie, czyli załóżmy, że nie wiem, pierwszy raz włączamy zasilanie. Jak zachowa się cały układ? Proszę bardzo, włączone zasilanie. Powoli rozświetliły się dwie żarówki. Jak widać, to powolne rozświetlenie znaczy, że wszystko jest z układem w porządku. Zatem przechodzimy teraz do drugiej kamery i oglądamy, jak to wygląda już na Androidzie samo sterowanie. Sekundka przerwy. <clears throat> Proszę bardzo, widzimy w drugiej kamerze mm, telefon komórkowy, na którym jest zainstalowana aplikacja. Tutaj wezmę może wskaźnik. W tym miejscu widać tą aplikację i ikonka to takie właśnie dwie żaróweczki i aplikacja nazywa się właśnie WiFiHLD. A zatem klikam sobie paluchem w tę naszą aplikację. Proszę bardzo, co się ukazuje naszym oczom. Otóż widzimy aplikację, w której widzimy na ekranie telefonu dwa suwaki, jeden i drugi. Czyli mamy podpisane, nawet lekki kolor jest inny tej części ekranu, out jeden, czyli kanał pierwszy, out dwa, kanał drugi. Można te suwaki ręką sobie przesuwać, rozjaśniać, ściemniać. Oczywiście przed pierwszym uruchomieniem należy skonfigurować sobie, czyli podłączyć się naszym telefonem do sieci Wi-Fi lokalnej. Zakładam, że już moduł Wi-Fi jest skonfigurowany, to trzeba go tylko odnaleźć. Zobaczcie, jest to wszystko ułatwione. Klikamy tutaj w ikonkę tych młoteczka ze śrubokrętem, a następnie klikamy w ikonkę tutaj takiego szkła powiększającego, lupki, czyli wyszukaj moduł Wi-Fi. Proszę bardzo, moduł jest wyszukiwany. Jak widać, znalazły się tutaj różne moduły w naszej firmie. Jak wiecie, już mamy sporo wykorzystanych modułów Wi-Fi do różnych projektów, ale znalazł się również dimmer. Proszę bardzo, wybieram moduł dimmera. Jestem podłączony, podłączył się jego adres I P, automatycznie się wyszukał, więc naprawdę konfiguracja dla użytkownika, śmiertelnika zwykłego jest do maksimum, jak widzicie, uproszczona. I już proszę bardzo, mogę spróbować wyłączyć. Na razie zamiast przesuwać po suwaku, to klikam sobie klawisz off, czyli wyłączam jeden z kanałów. Klik i spójrzmy, co się dzieje. Yy, jeszcze raz. Spójrzmy, co się dzieje z żaróweczką. Ładnie przygasła, więc drugą jeszcze zgaśmy. Proszę bardzo, dwie żarówki mamy zgaszone. Spróbujmy teraz palcem sobie przesunąć i powoli rozjaśnić. Mam nadzieję, że to jest dobrze widoczne. Tu widzicie, suwam sobie paluchem po ekranie, a tu jednocześnie na moim tle, prawda, rozjaśnia się e, żarówka.
Oj, telefon aż mi się przesunął. W takim razie spróbujmy rozjaśnić drugą. Proszę bardzo, ja was. O, teraz ta pod, słuchajcie, orzełkiem tutaj na, na, na mnie, o, prawda, się rozjaśnia i ściemnia. Oczywiście, nawet jeśli żarówka jest w jakimś tam położeniu, możemy spokojnie sobie te żarówki obydwie nawet kliknąć, wyłączyć. Teraz mi tutaj troszkę te, ten dotyk na tym telefonie, słuchajcie, nie, o tak, proszę bardzo. Mogę włączyć teraz jedną i drugą szybciutko i się naraz rozjaśniają. Jak widzicie, wszystko bardzo płynnie działa za każdym razem. Teraz na przykład spójrzcie, w ogóle ustawię na przykład, żeby jedna świeciła na około pięćdziesiąt procent, a druga załóżmy, mam nadzieję, że tu jest to widoczne, obydwie troszeczkę różnie świecą, a druga na dwadzieścia pięć procent. Wyjdę z aplikacji i jeszcze raz tą aplikację uruchomię ponownie. Proszę bardzo. Aplikacja przy starcie postara się połączyć z tym modułem i zobaczcie, że ustawiły się suwaki na takie wartości, jakie są żarówki, prawda? To jest bardzo wygodne, ponieważ nagle w nocy, kiedy tam mamy ściemnione sobie światło do oglądania filmu, nagle się nam nic nie błyśnie w oczy. Cóż, jest jeszcze aplikacja na komputer, bardzo podobna, o której za chwilkę. Natomiast jeśli chodzi o aplikację na Androida, która może działać na wszystkich prawie że telefonach komórkowych, na tabletach, także spróbujcie sobie ją ściągnąć, jest całkowicie bezpłatna. Powiem Wam więcej. Tak jak widzieliście wcześniej na rysunku, cały ten moduł można w elektronice praktycznej tam zakupić w wydawnictwie jako gotowy moduł A V T pięć pięć trzy trzy bodajże, tu mogę się mylić, tak jak było widać na rysunku. I będzie można sobie zmontować samemu właśnie taki moduł, następnie pobrać bezpłatną aplikację i proszę bardzo, voila, mamy sterowanie oświetleniem we własnym domu, nie wiem, na choinkę, dla, do lampy jakiejś bocznej stojącej, wiecie, no można tylko jeden z kanałów wykorzystać, można dwa, no to już kwestia tylko waszych, waszej pomysłowości. Zapraszam więc do wykorzystania, ale jeszcze za sekundkę pokażę Wam aplikację tylko na komputer P C, bo jak mówiłem, też można sterować, a więc sekundeczka przerwy. Zatem słuchajcie teraz szybciutko aplikacja na P C. Jak widzicie, na pulpicie mam tutaj bliźniaczą ikonkę, tak jak na smartfonie praktycznie, a więc klikam dwa razy w program. Oczywiście pamiętacie, że w Windowsie zwykle pokaże się takie okienko, że aplikacja wymaga komunikacji po U D P, a więc trzeba zezwolić na dostęp. Jeśli tu klikniecie za pierwszym razem anuluj czy coś, no to niestety nie dziwcie się później, że aplikacja nie będzie działać, ale wystarczy ją przegrać do innego folderu, uruchomić i znowu pojawi się to pytanie. Zatem pamiętajcie, tu klikamy zezwalaj na dostęp.
Klikam, proszę bardzo. I teraz widzicie, że praktycznie interfejs użytkownika jest praktycznie identyczny, a więc nawet po uruchomieniu się aplikacji suwaki się ustawiły tak samo jak w aplikacji androidowej. Spójrzcie, że mogę sobie przesuwać myszką tutaj, proszę bardzo, i żarówka się ładnie rozjaśnia i ściemnia, druga także, a więc wszystko działa poprawnie. Mogę sobie oczywiście żarówkę wyłączyć, jedną i drugą, proszę bardzo. Teraz jedną i drugą włączę, proszę bardzo, rozjaśniają się. W sumie aplikacja jest prosta jak drut i taka ma być. To ma być prosta aplikacja po to, żeby sobie wygodnie sterować, włączać, wyłączać światło. Gdzie? To już zależy tylko od Twojej wyobraźni, od Twoich chęci. Ja jeszcze raz gratuluję pomysłu generalnie na wykorzystanie modułu Wi-Fi, programu środowiska Basic for Android, w którym to został napisany program właśnie WiFiHLD. Tutaj inicjatorem i jakby autorem wszystkiego jest Grzegorz Burzyński. Ja natomiast z racji tego, że w naszym sklepie również sprzedajemy oprogramowanie Basic for Android w sklepie atnel kropka p l, zapraszam Was, zapraszam Was również do moich kursów Basic for Androida. Zobaczycie, że pisanie takich programów to wcale nie jest coś trudnego, każdy może się nauczyć od początku, nie musi to być związane z elektroniką, programy można wykorzystać do wielu różnych ciekawych pomysłów, o których mam nadzieję jeszcze będę mówił niejednokrotnie w wielu poradnikach, tak abyście Wy mogli sobie tutaj no, już robić wszystko. Przy okazji zapraszam Was na nasze forum atnel kropka p l, zapraszam na e, YouTube z kanałem mirekk trzydzieści sześć. Zobaczcie też na naszym Facebooku, słuchajcie, jakie powstają coraz nowsze mm, prace mm, naszych użytkowników, którzy obejrzeli sobie właśnie poradniki e, z naszego YouTube'a, e, którzy przeczytali książki z wydawnictwa Atnel. Myślę, że warto zajrzeć. Dobrze, zapraszam również do zakupienia elektroniki praktycznej już na sam koniec ze stycznia dwa tysiące szesnastego roku. To chyba powinien zrobić każdy, bo oczywiście poza tym jednym artykułem znajduje się tam wiele innych ciekawych informacji, ale z tego artykułu dowiecie się wiele szczegółów, jak działa to od strony elektronicznej i jak ktoś będzie zainteresowany, to spokojnie sobie, jak mówiłem, zakupi tam kit właśnie A V T za pomocą, z, z pomocą którego będziecie mogli sobie zbudować urządzenie, a co więcej, będziecie w razie czego mieli na początek gotowy, darmowy program do pobrania z Google Play. Ja spróbuję zobaczyć, czy w trakcie, jak tu omawiam, czy już może powstał, że tak powiem, w naszym sklepie. Tu kliknę sobie, spróbuję wpisać w wyszukiwarce WiFiHLD.
Zapraszam Was na forum, tam również właśnie powstaje w dziale naszym D Y, czyli Do It Yourself. Zaprezentuję całość również urządzenia Grzegorz nasz Burzyński, nasz mówię, no bo nasz kolega bardzo fajny, Buz jedenaście, taki ma nick na forum, szukajcie, bardzo pomocna osoba. Dziękuję mu za naprawdę podsunięcie, bo jak ja zobaczyłem ten cały projekt, to wiecie, ja również lubię patrzeć na różne ciekawe pomysły, obserwować gdzieś tam internet, szukać ciekawych rozwiązań. No to rzeczywiście rozwiązanie z takim pięknym sterowaniem za pomocą smartfona sobie ściemniać i rozjaśniać żarówki jest bardzo, bardzo ciekawe i myślę, że dawno nie pojawił się już no, na tyle atrakcyjny projekt gdzieś tam w okolicach, chociaż w zasadzie to powstają. Oczywiście zapraszam Was do pobrania tej wersji programu na komputer na naszą stronę w w w kropka atnel kropka p l. Tu oczywiście wchodzimy jak zwykle w dział oprogramowanie. W tej chwili go jeszcze nie ma WiFiHLD wśród tych ikonek, ale wkrótce się pojawi. Tu można też z boku ikonki, widzicie, jest też najnowszy program lejek do przesyłania sobie obrazków pomiędzy telefonami a komputerami i tak dalej. On jeszcze też nie jest tu wśród tych ikonek, ale również tutaj będzie się, tutaj się pojawi WiFiHLD dla komputerów P C. Później zostanie dodany w postaci ikonki. Tą drogą możecie szukać i pobierać sobie program exe, który przed chwilą widzieliście na P C. Na zakończenie jeszcze spójrzcie, jak ten projekt działa nie tylko u mnie, bo moglibyście powiedzieć, że to wiecie, jakiś tam jednostkowy egzemplarz powstał. Nie, nie. Ja już korzystam z dobrodziejstwa tego, że Grzegorz podesłał mi taki cały gotowy właśnie kit A V T, który sobie tutaj mogłem złożyć, że tak powiem, i na nim działać. A tutaj inne testy, które przygotował właśnie Grzegorz. Zobaczcie, że u niego na całkiem innych żarówkach. Zobaczycie, że to bardzo fajnie wygląda. Proszę bardzo, już to puszczam. Widzicie, że tutaj również z telefonu, zresztą trochę innego niż mój. Wszystko się pięknie steruje, żarówki się rozjaśniają, ściemniają, a więc jak widzicie, no układ działa bardzo fajnie. Przeglądajcie, dajcie znać na forum. Pozdrawiam, pa pa.